Cześć, witajcie, z tej strony Denixen. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować zachowanie dwóch inteligentów, którzy po prostu, no sami zobaczycie, co narobili tutaj dobrego. No więc tak, jestem na normalnej mapie, na normalnej bitwie, w normalny dzień. Jednak w tej bitwie jest coś nienormalnego. Oczywiście, tak jak już wcześniej mówiłem, zachowanie tych dwóch kolesi. Teraz tak, podam wam sytuację, w jaką znajdujemy się teraz. Zostali oni sami, walczą ze sobą. No i po prostu myślałem, że raczej przegramy, jednak tak się nie stało. Ale nie jest to do końca dobra bitwa, bo zobaczycie sami, co się stanie na samym końcu. No to dobra, włączam. Dla mnie to było niedorzeczne. Po prostu dwóch głupków walczyli tak, jakby pierwszy raz w WOTA grali. Tak dosłownie jak na pierwszych tierach. Naprawdę, nic tu nowego. I powiem wam szczerze, że dzięki właśnie tym dwom panom, paniom powstanie nowa seria WoT Fails. Będą tam oczywiście różne właśnie takie wybryki różnych osób, które nie bardzo <laughs> wiedzą, jak w tą grę grać. No i sami zobaczcie, co oni tutaj kombinują. No po prostu failują za każdym razem, krok po kroku. <laughs> Nie wiem, czy mieli takie pingi, <laughs> chociaż no nie no. Raczej to jest niemożliwe, chociaż nie wykluczam. Ale no sami, no jak to zobaczycie do samego końca, to sami stwierdzicie, co tutaj się dobrego działo. Ten T-32 sobie krąży, krąży. Ja myślałem, że to będzie bitwa przegrana, ale wiecie co, w pewnym momencie okazało się, że to jest do wygrania, naprawdę. Ale tak też się nie stało, coś co dowodzi końcowy popis naszych kaskaderów. O hopa, a ten już wpadł do wody, a ten poleciał za nim i to właśnie było to. To jest po prostu czysta głupota, ja nie wiem, skąd to się bierze. No i właśnie tym oto sposobem <laughs> zakończyli swoją bitwę. No nic, to by było na tyle chyba w tym odcinku. Właśnie takie mniej więcej faile będą się pojawiać, jeżeli takie oczywiście będą. I tak, dzięki za oglądnięcie. Do zobaczenia.